Kiedy spotykam się z klientami na bezpłatnym spotkaniu, takim zapoznawczym, żeby zobaczyli, kim jestem, jak mogę im pomóc, to bardzo często pytam, słuchaj, jaka jest Twoja motywacja w skali od jeden do dziesięciu, gdzie jeden to jest naprawdę bardzo nisko, a dziesięć to tak bardzo tego chcę. Jeżeli na przykład klient mówi mi, że to jest, nie wiem, pięć, sześć, to ja wtedy dopytuję, skąd taka skala, a nie dziesięć, no bo przecież się spotykamy, nierzadko bardzo późnym wieczorem albo nawet w weekendy. I jeżeli widzę, że nie ma tego przekonania do zmiany, tylko jest to dopiero rozgrzewka, dopiero myślę o tym, albo ktoś mi podpowiedział, to mówię, słuchaj, przyjdź do mnie, jak ta motywacja będzie dziewięć albo dziesięć. Dlaczego? Dlatego, że szkoda Twoich pieniędzy i czasu. Musisz wiedzieć, że w tę zmianę kariery zawodowej chcesz wejść. Okej, nie masz na razie pomysłu i to jest zrozumiałe, no po to do mnie przychodzisz. Natomiast jeżeli nie ma tej motywacji albo bardzo, bardzo się wahasz, to myślę, że na razie szkoda czasu i szkoda pieniędzy. Więc przyjdź do mnie, kiedy motywacja jest duża, a jeżeli nie jesteś pewny, to umawiaj się na bezpłatne spotkanie, bo to nie kosztuje i wtedy mogę Ci powiedzieć, czy jesteś już gotowy, czy nie. Gdybyś chciał umówić się na takie spotkanie, zapraszam, obejrzyj link, w którym mówię więcej o tym, jak spotkam się z klientami, jak im pomagam i również znajdziesz mój kalendarz. Mam nadzieję, do zobaczenia.